Cześć! Dzisiaj przygotowuję coś gorącego i smacznego. Zapiekankę ziemniaczaną z mięsem mielonym i jajkami bez użycia piekarnika, gotowaną na patelni. To danie nazywa się również frittata. Wszystko przygotowuje się tak prosto, szybko i po domowemu. Wszystko gotowane z najprostszych składników. Frittata wychodzi niesamowicie smaczna. Koniecznie zrób zapiekankę ziemniaczaną i spróbuj. Jestem pewien, że każdy pokocha frittatę. To danie jest idealne zarówno na obiad, jak i na kolację. Kroję ziemniaki na średnie kawałki. W ten sposób ziemniaki szybciej się usmażą.
Delikatnie osuszam ziemniaki ręcznikiem papierowym.
Rozgrzewam patelnię i wlewam trochę oleju roślinnego. Zaczynam smażyć ziemniaki. Będę je gotować na jednej patelni. Średnica patelni wynosi dwadzieścia osiem centymetrów. Smaż ziemniaki na średnim ogniu, od czasu do czasu mieszając przez około piętnaście minut, aż ziemniaki będą całkowicie ugotowane. Na początku zalecam nie mieszać zbyt często, aby utworzyć złocistą skórkę ziemniaczaną. Podczas gdy ziemniaki się smażą, pokroję czosnek i cebulę. Kroję czosnek dość grubo. Nie zapomnij o mieszaniu ziemniaków, a cebulę kroję na średnie kawałki. Ziemniaki są usmażone. Teraz są gotowe. Teraz solę ziemniaki, dodaję czarny pieprz. Mieszam i przekładam ziemniaki z patelni na talerz. Stawiam patelnię z powrotem na kuchence. Tak na marginesie, nic się tutaj nie przypaliło. To czarny pieprz, który dodałem do ziemniaków. Dodaję trochę więcej oleju roślinnego i najpierw zaczynam smażyć czosnek. Smażę czosnek dosłownie przez pół minuty, aby uzyskać przyjemny aromat, a następnie od razu dodaję cebulę. Smażę do jasnego złotego koloru, dodaję mielone mięso, rozdrabniam je szpatułką i smażę przez około sześć minut. Solę mięso mielone, dodaję czarny pieprz, jedną łyżeczkę suszonego czosnku, pół łyżeczki papryki oraz dodaję też łyżeczkę mieszanki ziół włoskich. Oczywiście można użyć przypraw według własnego smaku. Mam też świeży tymianek, zrywam listki tymianku. Jeśli nie masz świeżego tymianku, dodaj pół łyżeczki suszonego tymianku. Oczywiście zamiast mielonej wołowiny możesz też użyć wieprzowiny i kurczaka. Smażę mielone mięso na dość dużym ogniu. Nie chcę, żeby się dusiło, chcę, żeby się smażyło. Mięso jest gotowe. Wyłączam teraz patelnię i szybko przygotowuję mieszankę jajeczną. Wbijam pięć dużych jajek do miski.
Dodaję sól, trochę pieprzu i roztrzepuję jajka widelcem. Zetrę także mały kawałek sera do jajek. Mam ser mozzarella. Oczywiście dodajcie ser według własnego gustu. I posiekam trochę zielonej cebuli i trochę koperku. Używam tylko zielonej części cebuli, bez białej części. Dodaję zieleninę do jajek, mieszam. Włączam ponownie patelnię i teraz łączę wszystko. Dodaję ziemniaki na patelnię i mieszam. Natychmiast zmniejszam ogień. Rozprowadzam wszystko równą warstwą. Już wygląda niesamowicie apetycznie, taki aromat. I zalewam wszystko jajkami i ziołami. Możesz lekko potrząsnąć patelnią, aby wszystko równomiernie się rozłożyło. Przykrywam wszystko pokrywką i gotuję na małym ogniu przez około pięć do siedmiu minut, aż jajka będą gotowe. Frittata gotowa. Na wierzchu ser rozpuszczony i jajko również dobrze zapieczone. Tak oto powstaje niezwykła zapiekanka ziemniaczana. Zdejmuję patelnię z kuchenki i oczywiście natychmiast podaję gorącą frittatę na stół. Ta zapiekanka ziemniaczana z mięsem mielonym wyszła niesamowicie smaczna. Bardzo polecam zrobić frittatę. Życzę wszystkim miłego oglądania i smacznego. Jeśli podoba Ci się filmik, daj kciuk w górę, napisz komentarze i zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić nowych i ciekawych przepisów. Do zobaczenia.